Witam Was, Panny. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2023. Zobaczmy, co się u Was będzie działo w tym miesiącu. Co Tarot chce powiedzieć Pannom? Panna wrzesień. Ok. Sytuacja. Śmierć. Wyzwania. Siódemka pentakli. Przyczyny. Paź pucharów. Przeszłość. Koło fortuny. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Okej. Kochankowie. Co nadchodzi? Ósemka mieczy. Wy w tej sytuacji. Paź mieczy i szóstka kijów. Ok. Co się dzieje dookoła? Twoje otoczenie. Trójka mieczy. Czego nie widzisz? Dziewiątka pucharów i rycerz kijów. Potencjalny wynik. Król mieczy. Dobrze. I pod spodem mamy cesarzową. No dobrze. Dla niektórych z Was, muszę to tutaj powiedzieć, szykuje się zmiana partnera, partnerki. Bo pojawia się nowa znajomość i ta śmierć pokazuje ważną decyzję. Taką decyzję nieodwracalną w Twojej głowie, kochankowie, więc idziesz za głosem serca. I mam wrażenie, prawda, że to jest jakby jakaś osoba trzecia, tak? Bo i kochankowie mówią o wyborze, ale kochankowie również pokazują trzy postacie, tak? Więc jest tutaj trójkąt, mamy rodzinę, mamy pazia pucharów, nową znajomość, być może również dziecko, które tutaj jakby jest podstawą jakby tej sytuacji.
No czasem paź pucharów mówi w ogóle o narodzinach albo właśnie ciąży. Ty w tej sytuacji mam wrażenie, że jesteś zorientowana na nowe. Mamy pazia mieczy, i który patrzy w stronę szóstki kijów, w stronę sukcesu, w stronę docenienia, w stronę sytuacji, gdzie jest się wywyższonym, gdzie tak jakby robimy tak, jak chcemy. Wyzwaniem jest jakaś długotrwała inwestycja, która pójdzie na zmarnowanie. Tak? Siódemka mieczy mówi o tym, że jakby to, co włożyliśmy, siódemka pentakli właśnie przy tej karcie śmierci mówi, że to, co włożyliśmy, musimy zostawić, tak? Zostanie to tak jakby umrze to, co jakby w co się napracowaliśmy, w co włożyliśmy jakby zaangażowanie, być może pieniądze, i musimy to zostawić, tak? Ponieważ jakby nie da się tego zabrać, albo nie da się jakby teraz spieniężyć tyle w jakimś krótkim czasie, czy zamykając coś nagle, prawda, zabieramy tylko część. No, w Twoim otoczeniu ta trójka mieczy, no albo pokazuje no, złamane serce. Mam wrażenie Twojego otoczenia, nie Twoje. I trochę Cię to tutaj może blokować w tych zmianach. Ta trójka mieczy również może pokazywać jakąś zdradę, która jest tutaj końcem jakby sytuacji. Ale bardziej mam wrażenie, że Ty się dowiadujesz o czymś i dajesz sobie tak jakby przyzwolenie na to, do czego chcesz dążyć. No śmierć w ogóle <laughs> w tym miesiącu na razie robię znaki ziemskie. No i tak, to koło fortuny naprawdę wypada prawie w każdym czytaniu. Więc poważne zmiany, które zostaną zapoczątkowane w tym wrześniu, się szykują. I będzie też dylemat, mam wrażenie. Koło Ciebie, w Twoim otoczeniu ta trójka mieczy, czyli prawda, która jest bolesna, ale jest prawdą. Trójka mieczy mówi o właśnie złamanym sercu, sprawach, które się okazują. Jest tutaj to serce, które jest takie nadmuchane jak balon, jakby, natomiast w środku jest nadmuchane powietrzem, życzeniami, czymś, co nie jest wypełnione, ok? No i trójka mieczy mówi o tym, że ten balon musi pęknąć, on zostaje tutaj przebity.
Czego będziesz doświadczać w tej sytuacji? No, ósemka mieczy mówi o tym, że nie wiemy, jak z tego wybrnąć, albo jesteśmy uwiązani. I mimo tego, że decyzja zostaje podjęta, tak jakby nie możemy się odwiązać od tej sytuacji. Jesteśmy trochę w potrzasku. Ósemka mieczy. Być może jesteśmy związani właśnie i nie możemy <clears throat> odejść. Tu może być również problem z tego powodu, że ktoś na przykład ma oczekiwania, które zostały teraz jakby pozbawiony tych oczekiwań, a ty tak jakby nie wiesz, jak masz z tego wyjść. No, ósemka mieczy mówi o tym, że jesteśmy w więzieniu jakimś. Jest to oczywiście tylko iluzja w twojej głowie, jak z tego wyjść, bo jak najbardziej da się z tego wyjść. Czego nie widzisz a propos sytuacji? No i tutaj mamy, jeżeli to jest jakaś nowa znajomość, w którą cię ciągnie, bo się dobrze tam czujesz, no te karty pokazują pewną niestałość tej sytuacji. Dziewiątka pucharów jest to spełnienie marzeń, ale jest to też karta tak jakby przyjemności, życia ponad stan, życzeniowości również, życia trochę w takiej bajce, bycie w takim właśnie pijany z miłości, albo właśnie troszkę taka sytuacja odrealniona, ta dziewiątka pucharów, ale oczywiście jest bardzo przyjemnie. I rycerz kijów mówi o namiętności, może być to konkretna osoba, często jest to strzelec, ale ta karta mówi o szybkim pojawieniu się, czasem o szybkim również odejściu. Pojawia się i znika. Taki jest ten rycerz kijów, ale tutaj jest bardzo dużo takiej chęci, być może deklaracji, duża prędkość, dużo namiętności i dużo przyjemności. No te karty pokazują, że może być ta sytuacja, w którą tak mocno tutaj wchodzisz, jakby paląc za sobą wszystkie mosty. Koło fortuny mówi o wielkiej zmianie. No, paź jeden i drugi pokazuje coś, co jest nowe, co jeszcze nie do końca znamy. I no, mam wrażenie, że to jest coś, co jest nie do końca stałe, przynajmniej jeszcze tego nie widzisz, ale to się opiera o przyjemności i takim podejściu tu i teraz, a jutro to zobaczymy. Jest tutaj trochę niestałej tej energii. Więc to może być na przykład jakiś szybki romans, który jest bardzo ognisty, ale no, może być dosyć niestały po prostu.
No i wyzwaniem jest to, co tak naprawdę zainwestowaliśmy i teraz musimy porzucić. I kochankowie mówią o tym, że będzie trzeba dokonać wyboru i takiego wyboru chcesz dokonać. Nie do końca wiesz, jak się wyplątać z sytuacji. Jest to złamane serce. Jak się wszystko kończy? No mamy Króla Mieczy i Król Mieczy może tutaj mówić o rozmowach. Król Mieczy czasem jest adwokatem. Jest też osobą chłodną. Król Mieczy jest w zbroi, więc on jest przygotowany na ewentualną walkę. No patrząc jakby na ciebie, prawda, tego pazia mieczy, w tej nowej sytuacji możesz wysłać, prawda, adwokata. No, jeżeli jest to... Jeżeli wina nie jest tak jakby po twojej stronie w całej tej sytuacji, to myślę, że to jest dobre posunięcie, bo Król Mieczy jest surowy, ale jest szczery i bardzo, bardzo praktyczny. Także może być to właśnie osoba, która, bo tu jest komunikacja i kończy się wszystko tym Królem Mieczy, więc jakimiś poważnymi ustaleniami. No, ta karta może również oznaczać, że ktoś będzie dla ciebie miał wielki żal i będzie surowo cię oceniał. Dobra, zobaczmy. Ok, już coś mi wypadło, więc bierzemy to. Ok. Piątka mieczy. No, piątka mieczy mówi, że wszystkie siły na jednego, wszystkie dostępne opcje ataku jakby trzeba skierować na jedną sytuację, tak? No, myślę, że ta karta tylko jakby pokazuje, że jeżeli racja jest po twojej stronie, no nie wiesz, jak masz z tego wyjść, ale ta karta mówi o tym, że masz argumenty, bo to są argumenty, to są słowa, to są właśnie i masz je tak jakby wszystkie w zasięgu, ok? Jeżeli ty jesteś tutaj poszkodowany, to mam wrażenie, że może ktoś tutaj wytoczyć w stosunku do ciebie tak jakby wszystkie działa dostępne, bo jednak piątka mieczy mówi o konflikcie, o tym, że jest walka, ale tak jakby straty przewyższają zyski i więcej będzie strat z tej walki. I to też jest karta ego, niezależności. To jest Wenus w wodniku. I No, mamy tutaj też wodnika, który tutaj na końcu się pokazuje. Król mieczy to jest wodnik. Więc mam wrażenie, że może jeżeli ta osoba czuje się poszkodowana, może wytoczyć jakby wszelkie możliwe jakby asy z rękawa po to, żeby jakoś ci dokuczyć, no bo piątka mieczy mówi o tym, że jest konflikt i jakby straty tego konfliktu są większe niż zyski, więc jest tutaj ego, które rządzi tą sytuacją. No dobrze, ale wielka zmiana się szykuje, panno, i zdecydowanie wynika ona z nowych spraw, które Cię zaciekawiły. Pazie są uczniami ciekawskimi i są to takie trochę asy, które właśnie otwierają przed nami jakieś możliwości. Pytanie, czy jej bierzemy, czy nie. Chcesz jakiegoś sukcesu, chcesz jakiegoś docenienia, chcesz jakiegoś uwielbienia, bo szóstka mieczy mówi o tym, że idziemy za sukcesem, patrzymy na sukces. Możesz tutaj również podjąć decyzję o jakiejś zmianie kariery. Może to nie być dla Ciebie jakby sprawa związkowa. Kochankowie pokazują wybór, który musimy dokonać i to jest wybór, który zostanie z nami na długi czas. Ósemka mieczy może mówić, że ktoś z powodu jakby swojego rozczarowania sytuacją albo nagłością tej sytuacji, poczucia zdrady, może nie chcieć Cię wypuścić albo grać sytuację, że nie daje Ci tutaj odejść, tak? I nie będziemy wiedzieli, jak się z tego wyplątać. I ponieważ są te miecze, prawda, to może być komunikacja, która w jakimś sposób trzyma Cię tutaj w potrzasku. No dobrze, myślę, że to wszystko, panny. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.